Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile czasu marnujesz na załatwianie formalności w urzędach? Liczne wyjazdy z biura, stanie w korkach, paliwo, szukanie miejsca parkingowego. Na koniec wypełnianie druków i oczekiwanie w niekończących się kolejkach. A teraz wyobraź sobie, że wszystkie formalności załatwiasz, nie wychodząc z biura. Wypełniasz elektroniczny dokument, który przy okazji sprawdza za ciebie ewentualne błędy, a następnie autoryzujesz go podpisem elektronicznym, następcą podpisu tradycyjnego. Podpis taki możesz wykorzystać do załatwienia formalności w instytucjach państwowych, podpisać fakturę, przesłać e-deklarację i wiele innych. Jak to wygląda w praktyce? W ciągu 24 godzin od zgłoszenia przyjeżdża do Ciebie nasz specjalista, który instaluje i aktywuje podpis elektroniczny. Nie musisz się niczym martwić. Wszystko zrobimy za Ciebie. A jeżeli zechcesz, za usługę możesz zapłacić później. Zaufało nam już ponad 2000 firm. Dołącz do nich i Ty. Wejdź na stronę www.esign.pl, wypełnij formularz, a w ciągu 60 minut skontaktuje się z Tobą nasz doradca. eSIGN. Elektroniczny podpis XXI wieku.